To będzie podcast o jedzeniu. Foodcast. Apetyczne rozmowy dla każdego. Kuchnia dla normalnych ludzi. Odcinek 32. Jak jedzenie daje nam wspomnienia? Bo jak to jest, że sernik babci na Boże Narodzenie smakuje tylko raz w roku w taki sposób? Jak to jest, że barszcz z uszkami tylko w ten jeden czas jest taki magiczny i pyszny? Albo jak to jest, że wakacje pachną inaczej, Boże Narodzenie inaczej, inaczej Wielkanoc, a miłość i romantyczne kolacje jeszcze inaczej? Dziś pogadamy o wspomnieniach i to nie byle jakich, bo o smakach, które są naszymi wspomnieniami. Zapraszam. Jesteśmy już po świętach Bożego Narodzenia. Mam nadzieję, że słuchacie mnie z pełnymi brzuszkami. Może nawet dziś nie gotujecie, bo wyjadacie resztki. Pamiętajcie, że do tego Was bardzo serdecznie zachęcam. U mnie resztek już prawie nie ma, w sensie takim, że po raz kolejny w święta udało nam się tak zaplanować ilość rzeczy, które przygotujemy i zjemy, że w zasadzie zostały tylko ciastka. Ale ciastka to w Beskidach jest taki trend, że my robimy ich dużo i my je potem jemy spokojnie do nowego roku i one teraz też są pyszne i w ogóle, i w ogóle. Także po raz kolejny ogłaszam sobie mały sukces. Bardzo się z tego cieszę i bardzo się z tego cieszę, że się udało, bo to nie jest tak powiedziane, że jak się raz udało, no to że już zawsze tak będzie. No więc jeśli dzisiaj nie gotujecie, to może tam się gdzieś krzątacie po domu, a może nie, może spacerujecie, może nawet gdzieś biegniecie albo robicie jakieś inne ćwiczenia. Łorety to by było, gdyby słuchać podcastu o jedzeniu <laughs> przy robieniu ćwiczeń fizycznych. No to by było coś niesamowitego, naprawdę. Czy to się dzieje? Bardzo jestem ciekawa, dajcie znać, a ja tymczasem zapraszam Was w ten taki spokojny, długi, zimowy, świąteczno-poświąteczny czas do jeszcze naszych takich miłych rozważań. Gdyby smak ograniczał się jedynie do doznań zapewnianych nam przez kubki smakowe, no to bylibyśmy bardzo ubodzy, dlatego że na naszym języku znajdują się czytniki tych sławnych nam tam 5 smaków: słodkiego, słonego, gorzkiego, kwaśnego i tego smaku umami. No i tutaj więcej o tym, czym jest umami i jak w ogóle działa smak, jest w odcinku właśnie o tym, <laughs> czym jest umami i tam serdecznie Was zapraszam, to jeden z Waszych ulubionych odcinków, ale jeśli ktoś jeszcze go nie słyszał, to polecam. Jest taki bardzo umami, <laughs> czyli smaczny. A ten cały taki świat kulinarnych doznań jest dużo bardziej skomplikowany niż takie rozpoznawanie smaku.
W naszym mózgu są neurony i tutaj odkrywam Amerykę, ale są takie neurony, które łączą impulsy dopływające z kubków smakowych z tymi, które są odbierane przez receptory węchowe. Mądrze brzmi, ale po prostu polega na tym, że smak łączy się z zapachem, z węchem, no i nasz mózg to koduje. Amerykańscy naukowcy, a jakże, bo kto inny, to oni stwierdzili, że bodźce smakowe i zapachowe, jeśli są zgodne ze wzorem zapamiętanym przez nasz mózg, to mózg potrafi odebrać takie połączenie, nawet jeśli liczba składników jest minimalna, czyli wystarczy tylko tak troszkę, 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 żeby pobudzić te neurony do działania i żeby one przypomniały konkretny smak, konkretną sytuację, w której ten smak dominował. Z kolei zaś, jeżeli kombinacja jest naszemu mózgowi nieznana, no to wtedy do jego pobudzenia trzeba większej ilości każdego ze składników, no i trzeba się więcej napracować i tutaj pojawia się moja znana pewnie już Wam, jeśli jesteście ze mną od dłuższego czasu, teoria marchewki, że marchewka jest super i fajnie się podgryza, przygryza i traktuje jako przekąskę, czy takie coś właśnie <laughs> no do zjedzenia, ale tylko pod warunkiem wtedy, kiedy się przyzwyczaimy do tego smaku i kiedy go polubimy. Jeśli pierwszy raz w życiu ktoś zamiast czekolady podsunie ci marchewkę, no to szczerze wątpię, żebyś był zachwycony, żebyś była zachwycona. Ale jeśli tobie marchewka będzie się kojarzyć z czymś przyjemnym, miłym i sympatycznym, to jest dużo większa szansa, że będziesz sięgać właśnie po nią, nie zaś po czekoladę. Chociaż, jak wiadomo, dobra czekolada też nie jest zła. No i okazuje się, że jeśli na przykład coś jest nieznanego nam, jest jakąś nieznaną potrawą, a pachnie w jakiś taki sposób, który nam się kojarzy, no to jesteśmy w stanie dużo szybciej rozpoznawać takie zjawisko albo gdzieś się umiejscawiać. Czyli na przykład jeżeli czegoś nigdy wcześniej nie jedliśmy, jemy to po raz pierwszy, ale pachnie nam tak dobrze, tak z takim dobrym wspomnieniem się kojarzy, no to wtedy dużo więcej będziemy myśleć sobie, że to jest takie miłe, przyjemne i że w ogóle chcemy to zjeść. A jeśli będzie coś pachniało nieprzyjemnie i będzie to się wiązało z jakimś nieprzyjemnym naszym wspomnieniem, to wtedy będziemy mniej skłonni do tego, żeby tego próbować. No i stąd tutaj, wiecie, cała kategoria wszystkich serów śmierdzących, wszystkich kiszonek, typu na przykład kimchi, których się nie wącha, ale się je.
No i właśnie tak, bo jeśli ktoś nigdy nie lubił kiszonek, nigdy nie lubił kiszonej kapusty, nigdy nie lubił kapuśniaku, no to wątpię szczerze, żeby zupa z kimchi była czymś, na co ma totalną, największą na świecie ochotę. Amerykańscy naukowcy twierdzą, że wyuczone kombinacje takie smakowo-zapachowe są przechowywane w części mózgu zwanej jądrami migdałowatymi. Dysponując jednym składnikiem zapamiętanej kombinacji, jądra te wzmacniają drugi z pary komponentów, dlatego im więcej smakujemy, tym więcej skojarzeń smakowo-zapachowych zawiera nasza biblioteka smaku. I tym pełniejszy smak potrafimy wydobyć później z każdego z nich. No i tutaj właśnie dochodzimy do ogromnie ważnej rzeczy, do takiej rzeczy, którą jakoś tutaj niosę na sztandarze w Foodcaście. Mianowicie to właśnie z tego powodu zachęcam Was do próbowania nowych rzeczy. Właśnie dlatego opowiadam o jedzeniu. Mówię o tych doznaniach, jakie one mogą być i co nam mogą dać. Bo im więcej w życiu skosztujemy, im bardziej posmakujemy, im więcej smaków wprowadzimy, <laughs> a daj Panie Boże i Siło Najwyższa, żeby to było świadome, tym bardziej będziemy robić to właśnie świadomie i będziemy później je rozpoznawać. Co tu dużo mówić? I to po prostu sprawi, że nasze życie będzie pełniejsze. Nie wiem, czy są tutaj jacyś miłośnicy książek, bo <laughs> myślę, że książki są trochę już jakimś przeżytkiem. Ja jestem zdecydowanie z tych, którzy zamiast filmu wolą książkę i bardzo dużo czytam i bardzo dużo słucham, ale są tutaj też pewnie miłośnicy filmu i sami wiecie, że im więcej mamy na naszej półce przeczytanych, obejrzanych, im więcej znajduje się w naszych zbiorach, to nie znaczy, że jesteśmy jacyś mniej wybredni. To właśnie znaczy, że jesteśmy bardziej krytyczni, że jesteśmy pasjonatami. I skoro podchodzimy do tego w taki sposób, jeśli chodzi o czytanie, jeśli chodzi o oglądanie, o słuchanie na przykład muzyki, to dlaczego nie podchodzić w ten sposób do smaku? A ponieważ wspomnienia wywoływane przez zapach są zazwyczaj pozytywne, no to jeśli coś poczujemy, no to nam to poprawia samopoczucie, a nasz właśnie umysł przywołuje te takie bezpieczne, dobre wspomnienia, takie bezpieczne, miłe skojarzenia, na przykład z takim czasem, który jest teraz, tym czasem poświątecznym, tym czasem grudniowym, dla mnie osobiście na przykład zawsze kojarzącym się z zatrzymaniem, ze spokojem i z takim właśnie uczuciem bezpieczeństwa. No i teraz, jak pachnie wasz dom? Może to jest zapach pieczonego chleba, może to jest zapach ciasta drożdżowego, Kiedy przyjechał kiedyś do mojego domu rodzinnego, taki znajomy moich rodziców, to chyba przez 10 minut stał w korytarzu, tak wciągał zapach nozdrzami i powtarzał, to jest dom, w którym pachnie niedzielnym ciastem. To jest dom, w którym pachnie niedzielnym ciastem. Miłe, prawda? Ale życie jest życie i nie zawsze wszystko pachnie tak ładnie, jakbyśmy chcieli. Czasem nam się skwasiła atmosfera, czasem coś poszło nie tak. Czasem może ktoś z domu rodzinnego pamiętać zapach tytoniu i może nie lubić tego zapachu. Może to być zapach alkoholowych libacji, czasem czegoś nieprzyjemnego. Pamiętajmy, że życie jest w naszych rękach i to my możemy je właśnie w swoje łapki zgarnąć i zrobić, co tylko chcemy. Więc jeśli twoje skojarzenia z zapachem, z jedzeniem nie są dobre, albo są takie, które chciałbyś, chciałabyś zmienić, to możesz to zrobić, bo to jest w twoich rękach. W twoim domu może pachnieć inaczej. Tak, jak tylko zechcesz. Oczywiście potwierdzają to badania amerykańskich naukowców i badaczka Chelsea Reid z Virginia University w 2015 roku przeprowadziła takie badanie na 160 osobach, dotarło do takich danych. Jego uczestnicy mianowicie mieli rozpoznać 12 różnych zapachów, w tym zapach na przykład szarlotki albo waty cukrowej. Kto teraz nie pamięta waty cukrowej? I na przykład mnie się wata cukrowa kojarzy z sandałami, bo to była zawsze taka odpustowa letnia dobroć. Nie wiem, z czym wam się kojarzy zapach waty cukrowej, no ale wracamy do badania. No i ci właśnie uczestnicy tego badania mieli ocenić, na ile dany zapach jest im znajomy, czy przywołuje jakieś znane wydarzenia z ich życia, czy wywołuje jakieś uczucie nostalgii i tak dalej. No i okazuje się, że zapachy są silnie związane z pamięcią, w szczególności z pamięcią autobiograficzną. I dalej. Węch jest powiązany z obszarami mózgu, związanymi z pamięcią i doświadczeniami emocjonalnymi. Dlatego nostalgię wywołują zapachy te, które nam się kojarzą z czymś bardzo dobrym, a znowu uczucie nieprzyjemności z czymś, co niekoniecznie było dobre. No i teraz, drogie panie, drogie koleżanki i też panowie i koledzy, czy nie jest tak, że na przykład wasza pierwsza randka albo jakaś wyjątkowa randka pachnie w jakiś wyjątkowy sposób? Albo macie takie doświadczenie, że coś jedliście wspólnie z tą ukochaną osobą i to jest jakieś konkretne wspomnienie i zawsze jak to jecie, to o tym myślicie? Czyż nie jest tak? I mam nadzieję, że nie zawsze to były tylko i wyłącznie frytki z maka, bo mam takich znajomych, którzy chodzili na randki tylko na lody i na frytki do maka. I No lubię frytki, lubię lody, ale dajmy sobie w życiu coś więcej. Dalej, gdybyśmy się mieli zgłębiać w to, jak to jest z tymi zapachami, to takim ciekawym i niewyjaśnionym jak dotąd zjawiskiem jest taka niezwykła trwałość tych wspomnień zapachowych, bo było już na ten temat kilka badań i zawsze pamięć obrazów, to co nam te badania przedstawiają, pokazuje to, że pamięć obrazów trwa tak kilka dni. Po kilku dniach nam się zaciera obraz. Tak zwykle przeciętnie jest. Nawet po kilku godzinach od jakiegoś wydarzenia już dokładnie nie pamiętamy, jak było, jak co wyglądają. Natomiast naukowcy podejrzewają, że wspomnienia związane z zapachami mogą przetrwać bardzo dużo. Nawet takie sytuacje, kiedy ktoś ma uszkodzony hipokamp i gubią mu się wspomnienia z ostatnich kilku lat, ale stale na przykład są w nas utrwalone wspomnienia z dzieciństwa. Zwykła, taka przeciętna pamięć co do zapachów może przetrwać przez rok. Czyli jeśli przez rok nam pachniał sernik babci, właśnie ten bożonarodzeniowy, to jeśli pojawi on się na kolejne Boże Narodzenie, to nasze wspomnienie znowu się utrwali, odświeży i będziemy je bardzo dobrze pamiętać przez kolejne 12 miesięcy. Myślę, że to już wybrzmiało wiele razy, ale przesłanie jest takie, że pozytywne skojarzenia bardziej niż jakieś obiektywne fakty sprawiają, że lubimy akurat ten smak, a inny nie. No i najbardziej oczywiście lubimy smaki, które znamy. Co może sprawiać, że dla niektórych marchewka będzie bardziej atrakcyjna niż czekolada? Brzmi strasznie, brzmi źle i zaraz będziesz krzyczeć, ale jak to, to niemożliwe, przecież czekolada zawsze wygrywa. No wyobraź sobie, że jeśli ktoś ma dobre wspomnienia właśnie z marchewką, z czasem, w których jadł marchewkę, może czuł się wtedy świeżo, może wtedy czuł się młodo, może czuł się zdrowo, może czuł się po prostu dobrze, może to były jakieś dobre wydarzenia w jego życiu, to jemu ta marchewka może się dużo lepiej kojarzyć niż czekolada, nawet ta najlepsza, bo czekolada może się kojarzyć z jakimś takim smutnym czasem albo jakimś czasem obżarstwa czy nadwagi. To jest naprawdę bardzo ciekawe, ale przez to wiemy już, dlaczego święta pachną dla nas inaczej, bo wiążą się z jakimiś ekstra wspomnieniami. I szczerze, bardzo szczerze mam ogromną nadzieję, że dla Was to są tylko te miłe wspomnienia. Stąd nie trzeba się już irytować na te długie i piękne reklamy smaków i przysmaków.
Pewnie możemy o tym kiedyś jeszcze powiedzieć więcej, ale dziś z racji tego, że mamy środek zimy, to chciałam Wam opowiedzieć jeszcze dwa słowa o czymś takim jak comfort food, bo czasem to pojęcie jest niekoniecznie dobrze rozumiane. Temat ten zwykle pojawia się jesienią. Niesłusznie, zupełnie niesłusznie, bo takie coś, co nazywamy też jak guilty pleasure, czyli coś, co tłumaczymy jak grzeszna przyjemność, a jest jakimś takim poprawiaczem smaku, które jest niezależne od czasu. No to czasem takie guilty pleasure bywa też comfort foodsem, a comfort foods to jest takie jedzenie, które nie kończy się w październiku, ani w listopadzie, ani w grudniu, ani nawet zimą. I właśnie wpadłam na taki pomysł seryjnych odcinków na każdą z por roku o comfort foodsach każdej z nich. No ale po kolei, czym jest comfort foods? Najprościej mówiąc, to jedzenie, które wprawia nas w dobry nastrój. Takie jedzenie, które daje uczucie bezpieczeństwa i psychiczny komfort. I stąd też niektóre potrawy te świąteczne, te grudniowe, te około bożonarodzeniowe mogą być comfort foodsami. Hello, tak może być. Nie chodzi tutaj o takie chwilowe pocieszacze, typu na przykład czekoladki, batoniki albo chipsy, na które rzucamy się wtedy, kiedy mamy zjeść takie smutki. Chodzi o takie jedzenie, które przywołuje na myśli bliskie osoby, które na przykład nam kiedyś to jedzenie przygotowywały. Dlatego comfort foods najczęściej związane jest na przykład z dzieciństwem albo z domową kuchnią. To takie jedzeniowe przełączniki przenoszące nas do przeszłości, otwierające cały wachlarz wspomnień i obrazów i bardzo mocno comfort foods łączą się z tym, o czym powiedziałam wcześniej, czyli z pamięcią do zapachów, do wspomnień i do tego, z czym te wspomnienia związane z jedzeniem są dla nas jakoś powiązane, są dla nas związane. Każda kultura ma swoje dania, które są uznawane za comfort food. Sam ten termin pojawił się w słowniku Webstera w 1977 roku, czyli jest stosunkowo młody, tak jak też wiele innych tych kulinarnych określeń. To właśnie wtedy dowiedzono tego, że jedzenie pozytywnie wpływa na nasz nastrój. Czy wyobrażacie sobie, że przez prawie 20 wieków ludzie tego nie wiedzieli? Po prostu już nie mówię o tych czasach przed naszą erą, ale no taka oczywista rzecz, a nikt nie chciał tego przyznać wprost, nie rozumiem.
Więc jedzenie nie jest tylko ważne po to, żebyśmy przestali odczuwać głód, ale też żeby się zmieniał nasz nastrój. To ma też oczywiście swoje negatywne przełożenie na rzeczywistość, bo nie da się ukryć, że przez ostatnie 50 lat jemy dużo za dużo i jemy dużo niekoniecznie tego, czego potrzebujemy właśnie po to, żeby żyć. W psychologicznych badaniach wyszło także, że taką reakcję związaną z przyjemnością odczuwają częściej mężczyźni niż kobiety. Wow, drogie panie! Czyżby pojawiło się po raz kolejny potwierdzenie na starą teorię, że przez żołądek do serca i że to on mnie tak zażarcie? Mówię to tutaj tak z przymrużeniem oka, ale chyba faktycznie coś w tym jest, że są panowie, którzy są chyba bardziej podatni na smaki niż panie. Ale to też ma taki swój drugi kraniec, drugi koniec tego kija, że to częściej panowie są skłonni do tego, żeby sięgać po takie rzeczy, które poprawiają humor, niż panie. A to się zupełnie jakoś nie wiąże albo jest sprzeczne ze stereotypem takiej, wiecie, singielki <laughs> Bridget Jones, bo teraz mi się tak kojarzy z okresem świątecznym i z tym, że właśnie pamiętniki, dzienniki Bridget Jones zawsze gdzieś tam w tym <laughs> momencie się pojawiały, że to nie tak, że tylko panie siedzą z lodami w piżamie przed telewizorem, oglądają smutne filmy, ale to z naukowego punktu widzenia częściej statystycznie panowie sięgają po takie jedzenie. Comfort foody, już mówiłam, że to jest sprawa bardzo indywidualna i jest też indywidualna, jeśli chodzi nie tylko o same jakby kraje, ale też kultury i są takie rzeczy, które są punktami wspólnymi. Na przykład taką potrawą jest rosół, gdzie na przykład ankietowani i w Wielkiej Brytanii i w Stanach Zjednoczonych mówią, że to jest super. Bardzo takie popularne dania to są pizze, wszelkiego rodzaju grzanki z serem, keczupem, no i wszystko to, co się wiąże z ziemniakami. To też jest zupełnie polski akcent i też zupełnie polski smak, że my lubimy wszystko to, co jest ziemniaczane. Dużym sentymentem też w badaniach, które czytałam, cieszą się zupa pomidorowa, domowa szarlotka, czekolada na ciepło, no i oczywiście lody, które bywają lekiem na całe złoto, już wiadomo. I to, że lody wpływają na nas dobrze, potwierdzili nie tylko amerykańscy naukowcy, ale chyba cały świat. No i jeszcze coś, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, a co wiąże się ze wspomnieniami i może jest też dobre na koniec roku.
To coś, co mnie absolutnie zdumiewa, a mianowicie wiecie, że coś jest takiego jak Food Maps, czyli taka jedzeniowa mapa świata. Też zostało to opracowane i to są takie smaki, które się kojarzą z konkretnymi rejonami, miejscami, państwami. To wiadomo, że tam się rozchodzi z takich najbardziej szerszych do tych najmniejszych miejsc. I już mniejsza o samą mapę świata, ale czy nie jest tak, że kiedy pomyślimy o miejscach, które nam się kojarzą, to nam się kojarzą właśnie z konkretnymi smakami? Na przykład ja mam takie skojarzenie z lodami z galaretką, kiedyś jedzonymi w Przemyślu na dworcu PKP. Chyba raz w życiu mi się to przytrafiło i chyba raz w życiu były te gałkowe lody, ale mam tak miłe i dobre wspomnienia, że uważam po dzień dzisiejszy, że były to najlepsze lody na świecie, jakie jadłam. Albo kiedy myślę o Poznaniu, to czuję tam pachnące rogale i lukier z rogali świętomarcinieńskich. Coś absolutnie niebywałego, mimo tego, że jestem totalną fanką na przykład wegańskich knajp w Poznaniu, jak na przykład Kuchnia w Powolności albo Wypas. No tam są istne doskonałości, no po prostu majstersztyk wszystkiego, a jednak Poznań pachnie mi lukrem i rogalami. No i mimo tego, że już naprawdę parę ładnych lat nie jadłam prawdziwego kebaba, no to mam takie totalnie miłe wspomnienia z tym <laughs> daniem, jeśli można to tak określić, z takiej nadmorskiej miejscowości jak Mrzeżyno sprzed jakichś może 12 lat, kiedy już mniejsza o to, co robiłam, ale te kebaby ratowały mi życie i sprawiały, że byłam w stanie wtedy przetrwać i nie umrzeć z głodu. No i właśnie dziś na koniec tego odcinka i z racji tego, że po raz ostatni słyszymy się w roku 2020, chciałam Was zaprosić do tego, żeby sobie zrobić listę taką własną, taką w głowie, takich comfort foodsów na koniec tego 2020 roku. Taką Waszą mapę foods, foods mapę. Żeby sobie pomyśleć w taki miły sposób o tych rzeczach, które zjedliśmy przez ostatni rok. O tych rzeczach, które nam towarzyszyły wraz z różnymi wydarzeniami, które się działy. Bo być może styczeń był dla Was pełen bąbelków i euforii, bo to taki miał być piękny rok i on się tak hucznie zaczął, mam takie wrażenie. Być może luty pachniał dla Was czekoladą, tą taką oblaną w serduszka. Być może marzec pachniał kawą i śniadaniem w łóżku, a kwiecień już tylko drożdżami i zapachem domowego chleba, którego chyba w tym roku nie zabrakło w żadnym domu. Być może maj pachniał w jakiś sposób i też czerwiec. Czerwiec chyba był taką kawą na wynos, prawda? Bo wtedy przynajmniej tą kawę można było kupić. I lipiec może pachniał lodami na spacerze albo goframi na spacerze. Może dużo było takich zapachów lasu, czyli jakiś kanapek z plecaka, bo część z nas bardzo intensywnie wypoczywała właśnie w takich miejscach, chodziła na spacery. Jesień być może pachniała grzybami, być może papryką, pomidorami, być może cukinią, której w tym roku było też całkiem sporo. Pewnie czymś innym pachniały te ostatnie tygodnie. Cynamonem, jabłkami, szarlotką. To już zostawiam Wam, ale serdecznie Wam dziękuję za ten wspólnie spędzony czas i rok. I mam nadzieję, że Foodcast to też jest jakaś Wasza mapa wspomnień związanych z jedzeniem. No i skoro jeszcze mówię o tych wszystkich takich górnolotnych rzeczach, to naprawdę Wam dziękuję za te wspólnie spędzone 30 parę odcinków. Ja nie żegnam się na zawsze. Mam wielką, wielką nadzieję i wielkie marzenie, że w przyszłym roku nic się w Foodcaście nie zmieni, że będziemy się widywać i spotykać dalej i że będzie dalej tak samo fajnie. I że będziemy mówić o tych wszystkich pysznych i fantastycznych rzeczach. Nie chcę dzisiaj podsumowywać bardziej albo mówić o bardziej górnolotnych rzeczach. Bardzo Wam dziękuję za ten wspólny czas. Jak zwykle proszę Was o to, żebyście się podzielili tym odcinkiem z innymi, bo może ktoś nie słyszał o czymś takim jak foodsmapa. Może będzie chciał sam taką zrobić, albo może wspólnie ją przygotujecie. Może wspólnie zastanowicie się nad tymi rzeczami, które w tym roku, w tym takim specjalnym czasie lockdownu mogliście razem przeżyć ze swoimi bliskimi. Cokolwiek, to ja i tak bardzo dziękuję. Jestem totalnie wzruszona tym, że mogliśmy się tutaj spotykać. Nigdy, nigdy, przenigdy bym nie spodziewała, że będę mieć tylu tak wspaniałych, oddanych, wiernych, lojalnych i takich dobrych słuchaczy. Jest mi ogromnie miło. Dziękuję, że razem ze mną spełniacie marzenie o rozmawianiu o jedzeniu. Czekam na Was i tu, i na moim koncie na Instagramie Elżbieta_granela.pl, na blogu granela.pl też, chociaż tam rzadziej. Ale gdziekolwiek, to mam nadzieję, że będzie nam towarzyszyć dobre, pyszne, zdrowe i miłe dla nas jedzenie. Słyszymy się już niebawem. Mam nadzieję, że za tydzień. Do usłyszenia w nowym roku i wszystkiego dobrego. Niech to będą dla Was same piękne, jedzeniowe i dobre wspomnienia. Pa, pa!